Śmierdzisz, kurwa, jak stara szkapa. To twoje futro zażygane i obszczane, no to przecież to ja to...
Teraz ja tu rządzę. Biedny Lloyd dostanie apopleksji na samą myśl o tym.
Siwy graj nie gadaj 10 złotych.
Policja obywatelu Kajet, co to za zwłoki były wyrzucane 7 złotych.
To była sprawa niecierpiąca zwłoki. To nie takie zwłoki, jak myślicie, policja. To nie to. Na Pepsi. A kto coś mówił, że Pepsi? Kogo powaliło? Kto coś napisał o Pepsi? Co lepsze, Pepsi czy cola? Amon, tylko Pepsi. Amon? O co kamon? W ogóle ten... Widzę tylko ja zawsze z tą odmieńcem. Jak co roku robiliśmy sobie wigilię ze znajomymi. Jeszcze wtedy można było się spotykać z ludźmi, nie? I siedzimy sobie przed świętami i przyniosłem dwulitrową butelkę coli, żeby tam do wódeczki, nie? Polewać. A ktoś tam mówi, dobra, nie otwieraj, przecież jest Pepsi na stole. A ja mówię, no jak Pepsi? Mówię, wiesz, że nie lubię Pepsi. I tam zaczęło się filozofowanie. Kajet, pierdolisz, przecież nawet kurwa tak samo smakuje. Przecież to nie ma różnicy, co ty, Kajet? Ja mówię, kurwa, chłopie, ja nawet jakbyście mi oczy zasłonili i dali dwie szklanki nalane, to wam powiem od razu, co jest co. Ta, dobra, robimy, robimy. I kurde, poszli do kuchni, wzięli dwie butelki, szklanki przeźroczyste, przynieśli mi i mówię, no to powiedz, które to które, nie? I tacy cwani. A ja wziąłem. <laughs> Nawet nie kosztowałem, nawet nie musiałem kosztować. Mówię, to jest Pepsi, nie? Mówię, to jest Pepsi. Oni, dobrze. Mówią, dobrze. I ja mówię, a wy co wolicie? Ja Pepsi wolę, ja Pepsi. Ktoś tam mówi, że no ja wolę kolę. Ktoś tam Pepsi, Pepsi. I ten. I mówię, no to macie. Bo ja nawet nie piłem z tych szklanek. Mówię, przelosowałem. Mówię, zamknij oczy. Przelosowałem i daję. I mówię, które to które? No to jest Pepsi, to dobre. To dobre, to jest Pepsi. Ja mówię, nie, kurwa, to jest cola. No i to jest taka właśnie rozmowa z ludźmi, nie? On Pepsi, on pije Pepsi lepsze, Pepsi lepsze. No które lepsze? Mówi to lepsze. A to była Coca-Cola, kurwa, czajcie? Beka w ogóle, nie? Beka! Gęsta i zimna jak sok z pizdy?
Nie chcę na to patrzeć. Coś sąsiadowi spadło chyba. Aaaa, ten Origin zastrzany, gdzie trzeba dużą literę jeszcze dodać, no. Jak ja nienawidzę, jak oni kombinują z tymi hasłami, no. Kiedyś na każdym portalu, na każdym forum wystarczyło wam pięcioznakowe hasło. Pięcioznakowe. Mogliście wpisać hasło penis i mieć do wszystkiego ten penis.
<laughs> Nie należysz do bogaczy, co?
Potem... Co?
Dodo i myk, mam top miesiąca, a wy co biedaki 3 złote.
O. GG Dodo będzie wpisywane do opisu za kwiecień. I wystarczył ten, dzięki w ogóle, i wystarczył penis hasło. Potem zaczęło się, twoje hasło musi mieć minimum 6 znaków. Kurde, więc wpisywaliście penisę, penisę. I ileś portali mieliście na penis. Potem parę nowych już wymagało 6 znaków, więc już parę haseł na penisę. Potem zaczęli, no minimum jedna cyfra musi być, jedna cyfra musi być minimum. Więc pisaliście penisę 1 na przykład, albo penisę 0. I walicie penisę 0 hasła, penisę 0, penisę 0, penisę 0. Potem wymyślili sobie, nie, minimum 8 znaków, minimum 8 znaków hasła, hasło 8 znaków, więc piszecie penis dupa 00, penis dupa 0 i macie hasła na penis, hasła na penisę, hasła na penis 0 i hasła na penis dupa 00. Tyle różnych haseł. A teraz, tak jak na przykład Origin, minimum jedna wielka litera i jedna cyfra, więc musicie z dużej penis zaczynać, potem dupa i potem 00 i dopiero się możecie logować. No to. Jeden, pierdolona czerwona <laughs> róża. Kajet wpisywał penis, skakiwało, twoje hasło jest za krótkie. A Luxer. Kajet, nie boisz się...
<laughs> Nie należysz do bogaczy, co?
Co? Nie. Nie boję się jakoś. W sensie...
Bydlak i myk Dodo, nie masz top miesiąca, i co biedaku 4 złote.
<laughs> Bydlak go wykopał. Kurwa Dodo, wypierdalaj stop 1, kurwa. Co? Bydlak, uspokój się, no kurde najebany tu mi lata, no po pokoju.
Dobrze, że przynajmniej masz jakieś złoto.
Złoto?
Bydlak kajet, jak to, życie ze mną przy dupie ci się nie podoba 10 złotych.
<laughs> Kurwa, co ten bydlak tak tu szaleje? Bydlaku, powiem tak. Najpierw przedstawię minusy, potem plusy. Minusy. Śmierdzisz, kurwa, jak stara szkapa. To twoje futro zażygane i obszczane, no to przecież to ja to No czuję, kurwa, menelu jebany. Raz. Dwa. Wszędzie kufle porozpierdalane po chałupie. No kurwa, wszędzie. Trzy. Chrapiesz podczas streama, kurwa. Cztery. Jesteś agresywny po alkoholu. Drzesz mordę do widzów. No i w ogóle. Teraz plusy. Nie ma. Więc kurwa, jak ma mi się podobać życie z tobą, no? To na początek lokacji.
Nie należysz do bogaczy, co?
My widzimy, no wiem, no to ja mógłbym to...
Bydlak nie wiem kurwa mać kto tu jest menel w obsranej czapce i kto jebie z pół kilometra. Jakbyś był na kwarantannie to policja nie musi dzwonić tylko powącha na osiedlu.
<laughs>
Zawsze byłem twoim przyjacielem 3 złote.
Bydlak, no byłeś, no ale wiesz, no to trzeba rozgraniczać po prostu. No właśnie dlatego, że się przyjaźnimy, to ci potrafię szczerze wytknąć, że śmierdzisz żygami, nie? Wiecie, co mówi płonący templariusz, jak widzi kajeta? O kurde, kajet, jaram się! Ale suche. Miałem prośbę sąsiada Luxera, jestem trzeźwy, pokazuję alkohol. No ale ja mogę cały czas ten sam pokazywać, no kurde, to wy jesteście nienormalni jacyś, no. No w kółko będę pokazywał te same dwa piwa. Ech, no dobra. Więc tak. Na pierwszy rzut wchodzi tyskie, które stoi u mnie od roku. Takie. Ważność się kończy, już wam mówię. <laughs> 7. Tylko odwróćcie sobie do góry ten. 7 lutego się skończyło. Piwo jest 2 miesiące przeterminowane. Tatra, ważność do 26 marca. Widzicie? Widzicie. Też stoi rok, bo nie piję. Dreher węgierski od sierpnia, odkąd byliśmy na Węgrzech i znalazłem w plecaku w ogóle przywiezione. Też nie wypiłem. Tego akurat żałuję, że nie wypiłem. A, patrzcie tu. Do października 2019. Do października też pół roku przeterminowane. To wiadomo. Wódeczka, małpeczka. Też nie pita, bo ja nie piję. No, to troszkę zostało na dnie. To akurat ten, to akurat ostatnio gulnąłem, przyznaję się. No i co? Jagerek, którego tam se tylko dolewam tylko do Jager bombki se robię. Tak samego gołego nie żłopię. No i to ten, to ogólnie... A, jeszcze ten, zapomniałbym. Jeszcze pojemnik na szczochy, bo jak siedzę i to wszystko piję, a nie mogę odejść od komputera, bo trwa delirium na mapie i trzeba ten, i trzeba szybko stworki zabijać, jak się odejdzie, to bomba. No to strzam do butli i potem wylewam do zlewu. Ale to ten, to nie mówcie jakby co nikomu, dobra?